Jezus w przypowieściach mówił do arcykapłanów i starszych ludu. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swojemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem: powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę. Woły i tuczne zwierzęta ubite i wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę. Lecz oni zlekceważyli to i odeszli. Jeden na swoje pole, drugi do swojego kupiectwa, a inni pochwycili jego sługi i znieważywszy pozabijali. Na to król uniósł się gniewem, posłał swoje wojska i kazał wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: uczta weselna wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc na rozstaje drogi i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych. I sala weselna zapełniła się biesiadnikami. Wszedł król, żeby się przypatrzyć biesiadnikom i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Lecz on oniemiał. Wtedy rzekł król sługom: zwiążcie mu ręce i nogi, wrzućcie go na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Oto słowo Pańskie. Jesteśmy tutaj nad morzem. Zespół Prawy Brzeg, czy Wspólnota Prawy Brzeg, możemy sobie odpocząć. I tak jak tutaj dla nas jest wszystko przygotowane, tak też i Pan Jezus przygotowuje wszystko. Taka jest Ewangelia, że Jezus wszystko przygotował. My tego doświadczamy tutaj na miejscu w Grzybowie, ale też i apostołowie tego doświadczali. I Jezus uczy, że na tym polega dawanie i przyjmowanie wiary. Wszystko jest gotowe, On wszystko przygotował. Oczywiście patrzymy też na to, że Żaneta śpiewa psalm, Beatka czytanie i trzeba coś przygotować. Krzysiu wcześniej na luperze wszystko przygotował, Krzysiu gra, i tak, ale różne wydarzenia, które mamy, różnie są przygotowywane. Natomiast co do drogi zbawczej, czyli my robimy rzeczy zewnętrzne, które są potrzebne. Natomiast co do drogi zbawczej, wszystko jest gotowe. Czyli to, po co to robimy, wszystko jest przygotowane.
I w momencie, kiedy sobie to uświadomimy, że my wchodzimy, my to wiemy, ale żeby sobie to przypominać nieustannie, że wszystko Jezus zrobił, a my się dołączamy do Jezusa na tyle, na ile możemy w danym momencie. Na ile nas stać w tym momencie, na ile jesteśmy zdolni coś zrobić, nasze talenty dać na ten moment. Jest tak, że teraz możemy, za chwilę się okazuje, za tydzień czy za parę dni, że coś wypadło, że nie jesteśmy w stanie tego dać, albo stajemy się niesłowni, bo coś obiecaliśmy, a jednak nie możemy zrobić, bo jest choroba, bo jest coś innego, bo coś wypadło ważnego. I no takie jest życie, ale przygotował wszystko Jezus. I my jesteśmy Jego narzędziami w tym wszystkim, narzędziami nieużytecznymi. Czyli On nas z jednej strony potrzebuje i apostołów też najmuje do różnych rzeczy, żeby wykonywali różne czynności, a jednak powodzenie całej sprawy jest tylko i wyłącznie w Bogu. Tylko od Niego zależy i tylko On zbawia. Nas zaprasza do udziału w tym, co On robi, ale tylko On zbawia. I przypominanie sobie tej prawdy jest potrzebne każdej wspólnocie, która zajmuje się ewangelizacją. Każdej wspólnocie, która służy w Kościele, każdemu księdzu, każdemu, kto działa z Jezusem, że tylko Jezus ma moc doprowadzić do celu. My jesteśmy Jego pomocnikami, bo On nas zaprosił, ale zarówno moc zbawczą, jak i doprowadzenie człowieka jest w ręku Boga. Bo nam się wydaje, że tylko to, co widzimy, podlega ocenie, albo tylko to może zbawia. Bo modlimy się za kogoś, działamy i ktoś powiedział świadectwo, przeżył coś, o no to widzimy, że to jest coś się dokonało, a inny znowu nie wyspowiadał się, nie wrócił do Jezusa, no to w takim razie z nim będzie źle. A to jest tylko to, co my widzimy. Ten, co powiedział świadectwo nawrócenia i tak dalej, za chwilę może wejść w apostazję i zupełnie odpaść. A ten, który się nie wyspowiadał, może się za chwilę wyspowiadać, a nawet jak się nie wyspowiada, to dalej jest w ręku Boga i zbawienie jest zależne od tego, co Jezus robi, a nie tylko od tego, że ktoś się wyspowiada albo nie wyspowiada. To jest potrzebne, dobre i wskazane, ale całe zbawienie i wszystko jest w ręku Boga. Dlatego z naszej strony jest jedno to jest rób co możesz i jak możesz, a z drugiej strony ufaj, że wszystko jest w Bogu.
Czasami trzeba coś zrobić zupełnie nieprzygotowanym, nie z naszej winy, bo ktoś prosi powiedz świadectwo, a ja akurat jestem teraz myślami gdzie indziej, rozproszony, ale jest potrzebne, żeby to teraz zrobić. I można mówić nie, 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 aż w końcu ktoś też nieprzygotowany powie dobrze, to ja to zrobię. Ale wcale nie jest tak, że on ma tę zdolność, tylko wie, że powodzenie całej sprawy jest w ręku Boga. Ja mam tylko mówić, ja mam tylko coś zrobić, a wszystko inne Bóg czyni. Ale jest też tak w posłudze, że zgadzając się na posługiwanie, na to, że zrobię coś, chociaż jest niedopięte, nie do końca wszystko wyszykowane, to Bóg nas oczyszcza, bo się możemy pomylić, bo nie jesteśmy jakoś ogarnięci w tym do końca. I jedyne, co nam pozostaje, to powiedzieć: Jezu, ufam Tobie. Zatem to zaproszenie na ucztę, o którym mówi Pan Jezus, przyjdźcie, bo wszystko jest gotowe. Ja chcę, żebyście po prostu dali swój czas i przyszli, a ja resztę zrobię. I tego się potrzebujemy uczyć, jednocześnie będąc zaangażowanymi. Ale takiej postawy i co do modlitwy, i co do bycia we wspólnocie, i do wszystkiego, co robimy, wszystko jest gotowe. Jezus Eucharystię przygotował. W niej uczestniczymy, ale to On ją przygotował. Czy będziemy mieli taki obrus, czy obrusa nie będzie, czy będziemy mieli kaplicę, czy to będzie na dworze. Wszystko jest przygotowane przez Jezusa. To karmienie chlebem On przygotował. I możemy się skupić tak na detalach, że skoro nie ma obrusa, to nie będzie mszy świętej. Skoro jesteśmy gdzieś i nie mam alby ani ornatu, no to nie będzie mszy, bo nie ma tych zewnętrznych rzeczy. I można wejść w taką pułapkę, że te zewnętrzne rzeczy decydują, czy coś może być, czy nie. Nie możemy posługiwać, bo nie mamy sprzętu. Albo bo brakuje głównego wokalu, albo bo coś tam innego jeszcze w sobie powiemy. Wszystko tak może wyglądać, ale to nie znaczy, że nie możemy posługiwać, dlatego że posługiwanie to jest coś, co Bóg złożył we wspólnocie. I w tym jest moc posługi. To, co Bóg złożył we wspólnocie.
No i na koniec jeszcze jest ta sytuacja dziwna, skoro już król zaczął zapraszać wszystkich i wszyscy przyjdźcie, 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 są naganiani tak trochę i przychodzą, a w końcu ktoś okazuje się, że nie miał stroju weselnego. I jego mówi, to jego wyrzućcie. Ten strój weselny to nie jest tak, że trzeba było się tam szykować w domu i teraz przecież jak byli sprowadzani, chodźcie, chodźcie, bo jest uczta, no to każdy ma tę, po prostu przychodzi i nie był w domu, żeby się naszykować. Te stroje weselne to były stroje, które po prostu były na miejscu. Stroje, które były w pakiecie uczty. To trochę wyglądało inaczej niż dzisiaj. Pewne rzeczy po prostu, jak już ktoś przychodził, to otrzymywał na miejscu. To jest tak jak troszeczkę jak ministranci przychodzą do zakrystii, no to mają tam gotowe rzeczy. Są jakieś tam szaty, które można ubrać. Czy jak ksiądz przychodzi, to ma jakieś tam szaty, które może ubrać. Jest jakiś wybór tego. Ale może też powiedzieć, że nie chce. I stanąć, ma możliwość wzięcia, a nie bierze. Tak? I ta sytuacja jest sytuacją, którą pokazuje Pan Jezus, że ja ci daję, a ty mówisz, już jesteś na tej uczcie i umyj ręce, albo daję ci to, masz możliwość, a mówię, nie chcę. To dotyczy naszego serca, naszego zachowania czasami. Daję ci możliwość, zobacz, tu się możesz pojednać. Nie chcę. To powiedzenie Bogu na uczcie, że nie wezmę tej szaty, nie chcę tego, nie chcę podać ręki, nie chcę zmienić swojego podejścia do czegoś. Ale wszystko jest gotowe, mam tę możliwość, wszedłem na ucztę. To wtedy jest ta niekompatybilność z królem, którą pokazuje, wyrzućcie taką osobę z tej uczty. I zrównuje to taką osobę, która przyszła, a nie chce naśladować Chrystusa, czy nie chce przyjąć Jego szaty, Jego myślenia miłości i miłosierdzia, porównuje tak samo jak z tymi, którzy nie przyszli na ucztę. Czyli pobożnymi ludźmi, którzy nie mają czasu dla Boga. To jest bardzo podobna sytuacja. No dobrze, to niech to słowo dzisiejsze jakoś w nas popracuje trochę. Jestem przekonany, że ono dotyczy i prawego brzegu, i w ogóle grup, zespołów, które ewangelizują. I to są ważne słowa, że wszystko jest gotowe. Mniej się stresuj, a więcej dawaj siebie. Mniej się stresuj, że coś nie wyjdzie, bo Jezus zbawia i On ma pomysł. On już wszystko przygotował. Nasze zadanie to po prostu być. Tam, gdzie mogę, tam rób jak najlepiej, jak możesz. Ale gdy są sytuacje, że nie ma możliwości przygotowania czy coś, to bez stresu, w wielkiej wolności niech Duch to prowadzi, bo On nas do tego zaprosił. Amen.